Już nie możemy powiedzieć, że technologia P D R raczkuje w Polsce. Ona już nie raczkuje, ona to już jest, ona jest obecna. Chodziło o to, żeby ktoś, a w szczególności ubezpieczyciele, tak, którzy też korzystają z tego cennika, nie narzucali nam technologii naprawy, bo ta technologia jest technologią klejową, to wtedy nie ma rozbrojeń, to wtedy będzie taniej. Funkcjonują systemy eksperckie, rozbudowane systemy, bardzo mądre, bardzo dobre, w których są ujęte samochody bez mała wszystkie.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj postaramy się przedstawić Wam bardzo, bardzo fajną rozmowę na temat cenników usług usunięcia szkód po gradobiciu u nas w Polsce. Udało nam się zaprosić bardzo specjalnego gościa, mianowicie tą osobą jest Robert Gromiec. Jak widzicie, za mną studio już gotowe, toczy się tam zagorzała rozmowa, a ja Was zapraszam do tej rozmowy i mam nadzieję, że wyciągniecie z niej bardzo dużo cennych informacji. Zapraszam. Tematem dzisiejszej rozmowy będzie cennik usuwania wgnieceń po gradobiciu. Do rozmowy zaprosiłem Pawła, Magdę i Roberta. Robert jest współtwórcą jednego z najbardziej znanych cenników w Polsce S plus i w tym momencie chciałbym mu właśnie oddać głos.
A, dziękuję. Dzień dobry. Miło mi, że mnie zaprosiliście. E, Chciałbym tutaj aktywnie włączyć się w pracę, e, które rozpoczęliście już nad cennikiem, nad stowarzyszeniem, nad organizacją pracy technika. Wydaje mi się, że to fajna, miła, zdrowa, potrzebna idea. I jeżeli coś mógłbym tutaj dorzucić od siebie, to byłbym zadowolony. A mam tutaj trochę doświadczenia, bo w dwa tysiące szóstym roku rozpocząłem tutaj działalność związaną z usuwaniem wgnieceń. Jestem współautorem cennika, który udało się wpisać tam do systemów eksperckich, z którego można korzystać, wzorować się, podpatrywać. Można go też zmodyfikować, zrobić go po swojemu, pod swoim kątem. To spróbujmy może razem zrobić coś jeszcze lepszego.
A mógłbyś nam zdradzić jakieś takie kulisy, jak się tworzy taki cennik? Jakie są czynniki brane pod uwagę podczas tworzenia takiego? Czy każdy może sobie taki cennik stworzyć?
Na pewno sporo czasu trzeba było na to.
Słuchajcie, ja bym to tak trochę powiedział, zbagatelizował. Mam znajomego, który ma powiedzenie, że on coś zrobił z głowy, czyli z niczego. To taki cennik powstaje z głowy, tak? Czyli trzeba się orientować, co można zrobić i mniej więcej do czegoś przyjąć, przyrównać, tak, żeby był jakiś punkt odniesienia.
I teraz tutaj jakby nie ma takich reguł, wiecie, że to są, otworzysz podręcznik, przeczytasz, zobaczysz, stworzysz. No tutaj prace, które były wykonywane, no one nam podpowiedziały, jak można to ewentualnie wyceniać, pokazały nam, gdzie można robić błędy. Stąd na przykład obecność w cenniku jest przedziałów, że mamy do dwudziestu wgnieceń, od dwudziestu jeden do trzydziestu, tak? Że bywa, że no gdzieś czegoś nie zobaczymy, to żeby nie było tak, że musimy w związku z tym składać wniosek o nowy kosztorys i ponowne oględziny, bo nie dopatrzyliśmy się kilku wgnieceń, niech to będzie ruchome. No, kierowaliśmy się też zdrowym rozsądkiem i logiką. Jeżeli wzrasta liczba wgnieceń, to cena jednostkowa za usunięcie wgniecenia staje się coraz niższa, tak? Cały czas z rozsądkiem, ale i z doświadczeniem w tym, co robimy, starając się to jak najbardziej uprawdopodobnić, urealnić. Jeśli mogę trochę rozwinąć temat, to, to jest cennik, który jest cennikiem ryczałtowym. Tutaj czasami gdzieś pojawiają się, a, ale ja musiałem zdjąć matę głuszącą spod maski, żeby się dostać. Okej, ale ten cennik został tak stworzony, że nie uwzględnia tych operacji. Tak, że tutaj tak są skalkulowane te kwoty, że czy ty rozbierasz, czy nie rozbierasz, to masz za to zapłacone, bo ty sam decydujesz, jaką technologią to robisz. Jeżeli będziesz robił technologią klejową, to będziesz zdejmował matę? Nie. No wtedy, wtedy nie. Jeżeli chcesz, bo jest ci wygodniej zrobić to technologią wypychową, to to zrób, ale musisz zdjąć matę. Chodziło o to, żeby ktoś, a w szczególności ubezpieczyciele, tak, którzy też korzystają z tego cennika, nie narzucali nam technologii naprawy, bo ta technologia jest technologią klejową, to wtedy nie ma rozbrojeń, to wtedy będzie taniej, to proszę zrobić wszystko technologią klejową. No nie, to my, operatorzy, technicy, mamy zdecydować, jak i czym będziemy robić. Stąd może czasami ten zarzut, że nie ma w tym cenniku kosztów rozbrajania. Jest jeden tylko taki wyjątek, że są, jeżeli podsufitka jest przyklejona i przy demontażu my ją uszkadzamy, to wtedy jest to przyjęte, że będzie do wymiany i operacja wymont-zamont podsufitki też będzie uwzględniona w kosztorysie naprawy.
No to załóżmy, że ten taki <clears throat> um, początek tworzenia takiego cennika, wytłumaczyłeś nam, jak to wygląda, ale no, czy jest jakaś organizacja, która to akceptuje, która to wdraża w życie, czy jak to wygląda? Czy są tylko i wyłącznie trzy akceptowalne cenniki, które mamy teraz w Polsce i nikt nie może stworzyć kolejnego? Czy każdy, każda z firm może... Wytłumacz, jak to, jak to wygląda.
No to jest tak, że y, y, żyjemy w kapitalizmie. Tak? To jest rynek, który decyduje o tym. Każdy może stworzyć cennik.
Ale ten cennik no, musi zostać przez kogoś zaakceptowany, jeżeli ta druga strona ma ponieść te koszty, które są ujęte w cenniku. Jeżeli rozmawiamy tutaj o ubezpieczycielach, no to oni muszą to zaakceptować, na czym się oprzeć. Funkcjonuje od wielu lat, funkcjonują systemy eksperckie, rozbudowane systemy, bardzo mądre, bardzo dobre, w których są ujęte samochody bez mała wszystkie, w rozbiciu na modele, wersje, gdzie określono sposoby naprawy, ale w technologiach tradycyjnych, czyli napraw, wymień, poszpachluj, polakieruj. W tych systemach nie ma rozwiązania odnośnie napraw po gradzie. No to jakby nie ma się wtedy czym po, posługiwać.
Czyli dobrze rozumiem, porównujesz tutaj cennik do innych systemów, czyli mamy jakiś system operacyjny, tak jak są, nie wiem, Audatex, Autodata, tak?
To trzeba coś dopisać. Tak, D A T i tym podobne tutaj y, funkcjonujące. To, to rozbudowane, mądre systemy, ale one nie zawarły technologii usuwania wgnieceń.
Poza tym one opierają się na roboczogodzinach.
Właśnie, one się opierają na roboczo godzinach. Yy, oglądając wasze programy wcześniejsze, no widziałem i słyszałem, że zastanawialiście się nad oparciem cennika ewentualnie o roboczo godziny. To jeśli miałbym i mógł wziąć udział w takiej dyskusji, to ja nie wrzucałbym tutaj powiązania z roboczogodzinami. Dlaczego? Jednym z argumentów, który mówi o tym, że lepiej jest naprawiać P D R-em niż technologią tradycyjną, jest to, że to jest szybciej. A jak szybciej, to znaczy, że mniej roboczogodzin. Ale że szybciej to nie znaczy, że to ma być yy, tanio, to ma być dobrze. Tak? Bo argument dobrze, bo zostaje zachowany oryginalny lakier, jest dla nas bardzo ważny. Okej, to on zostaje, nie ma utraty wartości samochodu, super, ale jeżeli byśmy musieli mogli, czy chcieli, czy zastosowali roboczo godzinę, to wyszłaby nam ona w bardzo dużej, wysokiej stawce, co nie zostanie zaakceptowane, no bo w tej chwili firmy ubezpieczeniowe na to bardzo patrzą i no trudno jest tutaj, podpisując umowę z ubezpieczycielem, że będziesz wykonywał usługi, świadczył usługi, określasz warunki, na której to będzie, więc przedstawiasz cennik, a na rzeczy nietypowe, taką nietypową rzeczą jest P D R, mimo że jest znany od kilkudziesięciu lat, ale jeżeli jest to warsztat blacharsko-lakierniczy, który też naprawia karoserię nadwozia, to ma korzystać z tych kosztorysów, z tych systemów eksperckich i zostanie mu ustalona, przyznana stawka godzinowa za standard, jaki on może świadczyć, mając taki, a nie inny warsztat, taką, a nie inną lokalizację, dostęp do takich, a nie innych samochodów.
Nie możemy też zapominać o tym, że te wszystkie programy, systemy, one nie są darmowe, tak? Czyli tutaj
One są, powiedzmy wprost, one są płatne, tak? Płatne są, że trzeba wykupić abonament, do iluś, powiedzmy, operacji, czyli zrobić wycen, są jakieś stawki powyżej. Może to nie są ani drogie rzeczy, ani tanie, ani tanie, ale one są płatne, tak? Ale y, Fajnie jest korzystać z takich systemów, ale jeżeli my, technicy P D R, i nie mamy tam ujętych reguł i zasad ogólnych, takich opracowanych przez no, tęgie głowy e, światowej techniki motoryzacyjnej, jak to rozliczać, no to musimy zaproponować swoje rozwiązanie. I tutaj trochę do twojego pytania nawiązuję, czy każdy może stworzyć cennik? No każdy, kto to wykonuje, tylko musi ta druga strona ten cennik zaakceptować.
Problem polega na tym, że trzeba się dogadać z drugą stroną, a w tym przypadku drugą stroną jest ubezpieczalnia najczęściej, jeżeli wykonujemy taką naprawę bezgotówkową. Czyli patrząc z naszego punktu widzenia, jako z punktu widzenia techników wykonujących tą pracę, korzystniejszym rozwiązaniem jest korzystanie jednak z tych cenników, mm, tych gotowych, które jasno określają ilość punktów i kwotę, za jaką możemy wykonać taką usługę.
Wiecie, to jest wolny rynek. Każdy może zrobić swój, ale to byłby straszny bałagan, tak? To prowadziłoby może do pomyłek, do pewnych no, dyskomfortu, niesprawiedliwości, nadmiernych rozbieżności. To powoduje frustrację u klientów. Taki ubezpieczyciel też oczywiście on ma obowiązek ustawowy do przywrócenia stanu sprzed szkody i ma chęć i ochotę zrobić to jak najniższym kosztem. Jeżeli my mu proponujemy dobre rozwiązanie dla niego, że przywracamy do stanu sprzed szkody, to my nie możemy wyskoczyć ponad cenę naprawy w technologii tradycyjnej, bo to, że dla nas argument, że tak będzie szybciej, że nie będzie utraty wartości samochodu, no nie bardzo interesuje ubezpieczyciela, bo jego interesuje, ile zapłaci odszkodowania za tę naprawę. Więc jeśli my wymyślilibyśmy, stworzyliśmy sobie bardzo taki dla nas dobry cennik uwzględniający, że nie ma utraty wartości samochodu, mógłby on stać się cennikiem e, przewyższającym kwotę naprawy w technologii tradycyjnej i ubezpieczyciel go nigdy nie zaakceptuje. Nie podpisze z nami.
Dobrze, a tu bym chciał się skierować z pytaniem tutaj do Pawła.
Wydamy radę.
No, nie miałeś nigdy z doświadczenia takich sytuacji, kiedy przyjeżdża klient, podpisujecie umowę na naprawę bezgotówkową, tworzysz cennik, opierając się na przykład na cenniku S plus, wysyłasz do ubezpieczalni i nagle dostajesz odpowiedź z przekreśloną, przekreślonymi wartościami i sprowadzone o co najmniej dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent mniej. No jak się w takiej sytuacji zachować? Czy musimy tej, ulegać tej presji ubezpieczalni?
No na pewno im łatwiej będziemy ulegać takiej presji, tym te ceny będą dla nas mniej korzystne, tak? Można dalej przystawać, no, postawić na swoim, no ale tutaj ubezpieczyciel ma e, ostatnie zdanie, tak?
Teoretycznie mamy jeszcze możliwość wejścia na drogę sądową, prawda?
Oczywiście tak.
Żeby
I można tutaj mm, dochodzić swoich racji na tej drodze, jednak niestety wiele osób z tego, załóżmy, no, rezygnuje, tak?
rezygnuję.
Bo
Chociaż,
To są koszty, to jest czas i co, coś.
przystało.
chociaż moim zdaniem no, u nas jednak wybieramy nieraz, nierzadko taką drogę, jeżeli nie możemy dojść do porozumienia, jednak wchodzimy na tą drogę sądową i potem na podstawie jakiejś ugody dochodzimy do jakichś rozwiązań, które dla dwóch stron są korzystne i akceptowalne.
Takie...
Czy też miałeś to podobne doświadczenia?
Tak, ubezpieczyciel, to wiecie, to, to nie jest, że on jest zły.
Nie, absolutnie.
On po prostu na swoją korzyść to prowadzi, ma swój rachunek ekonomiczny.
Gra na swoje bramki. Oczywiście.
To nie zależy tak do końca od widzimisię rzeczoznawcy czy likwidatora, ale też ktoś, kto to potem kontroluje i sprawdza, weryfikuje i zmusza go do takich działań, żeby próbować zrobić to po jak najniższej kwocie. Dobrze byłoby mieć może jakieś alternatywy, jakiś wybór. Jeżeli tych cenników w tej chwili takich bardziej znanych jest jeden czy dwa, mhm. czy trzy, no to zawsze będzie to łatwo wskazać, który jest najniższy, to róbmy w tych najniższych cenach, tak? Tak jak trwa w tej chwili dyskusja o przeglądach rejestracyjnych, obowiązkowych, w których te ceny od osiemnastu lat podobno nie były regulowane. Mhm. Sami tak chyba już widzimy, że to kurde, coś poszło nie tak i te, te, te stacje mają trudno.
No tak.
To nie, nie powielajmy takiego błędu, żebyśmy i my się gdzieś zagonili w taki kozi róg i nie regulowali tych cen, nie zmieniali, nie, nie tworzyli nowych rozwiązań adekwatnych do sytuacji, jaką mamy w tej chwili na rynku motoryzacyjnym.
Czyli ja bardziej bym powiedział to nie na podstawie doświadczeń naszych klientów, że w większości właśnie odpuszczają, tak? Bo jednak mając tą styczność z o wiele większym gronem osób robiących, świadczących te usługi niż tam jakieś moje doświadczenie, to widać, że no, ulegają, tak? I nawet co bardziej boli, ulegają i idą w kierunku skrajności, tak? Skrajnie niskich cen, nawet nie tych, które funkcjonują w systemach ubezpieczycieli, tak? To jest na przykład sytuacja, nad którą warto ubolewać, tak?
Tak, i tutaj nie stawiajmy się na jakiejś przegranej pozycji, bo wiemy, że wzorem dobrego interesu jest interes, który jest dobry dla obu stron.
Tak.
I my tutaj wykażemy, możemy przedstawić mnóstwo argumentów pokazujących, że stosowanie technologii P D R jest korzystne dla ubezpieczyciela, dla naszego klienta końcowego, będącego ubezpieczonym, będącego klientem firmy ubezpieczeniowej, no dla nas też musi być korzystne.
Mhm.
Tak? To wtedy jest dobry interes, jeżeli on jest korzystny dla wszystkich.
Mhm.
Więc my chyba nie mamy aspiracji, żeby stworzyć taki cennik, że prawda, będziemy grabili w jedną stronę i tylko my tu mamy być wygrani.
Nie.
bo pewnie by się on nie obronił. Natomiast gdyby się udało nam zmodyfikować, unowocześnić, usprawnić, wyznaczyć, wytyczyć cennik, który byłby korzystny dla wszystkich stron biorących udział w tym no, zjawisku, jakim jest szkoda e, związana z wgnieceniem, to chyba wszyscy powinni być zadowoleni i zdrowy rozsądek nam mówi, że takie rozwiązanie da się znaleźć. To nie jest, że niemożliwe, tak? Że może to będzie wymagało jakiejś pracy, może rozmów, tak?
Nie będzie łatwo. Na pewno.
Może podpisania umów, może dyskusji, ale to chyba czas takie prace rozpocząć, myśleć, wdrożyć, brać się za to, bo rynek nam się pięknie, dynamicznie rozwija. Już nie możemy powiedzieć, że technologia P D R raczkuje w Polsce. Ona już nie raczkuje, ona to już jest, ona jest obecna. Z, tak z moich informacji, no pierwsi technicy to tak około dwutysięcznego roku się pojawili tutaj, prawda?
No nawet trochę chyba wcześniej, no, w szczególności w tym regionie.
No ale tutaj ciekawy jestem, czy takie rozwiązania, które są w Polsce, są tak samo wykorzystywane w innych krajach. Masz jakieś doświadczenie w tym temacie?
Tak, obserwując to, co, jak wyglądają cenniki za granicą, no, w każdym zasadzie wyglądają trochę inaczej, inne czynniki uwzględniają, jak choćby to, na jakiej wysokości jest e, robione wgniecenie, czy na płaszczyźnie e, poziomej, pionowej, jak długo też ta naprawa jest wykonywana, to wszystko e, w zależności od kraju jest stosowane i wprowadzane. Nie jest tylko kryterium wielkość i głębokość i skala trudności.
To każdy kraj ma swoją...
Czyli na dobrą sprawę można, można by dobre rozwiązania zaczerpnąć też,
Ale, ale to właśnie skorzystać z doświadczeń, tak? Skoro mamy informacje, wiedzę, mo- może zróbmy kompilację, tak? Trzy rzeczy poruszyłeś, tak? Wielkość, stopień trudności, głębokość, czy to jest łagodne, czy to jest ostre. Wyjdzie nam ze stosunku wielkości do głębokości, tak? I chyba to, to, ta, takich rozwiązań nie mamy w tej chwili w cennikach, a przydałyby się.
a można by je zastosować. Można by je zastosować, bo tutaj w tym przypadku wielkość wgniecenia jednak jest zasadnicza, tak?
A przydałyby się, bo no, w szczególności czy ostre, czy łagodne, tak?
Małe, ostre, a duże czy łagodne to jest diametralna różnica.
To, to wiemy, że to są dwa różne dla nas czasy operacyjne, stopień trudności, ryzyko, pęknie lakier.
A dla klienta niezrozumiałe.
Tak, tego nie musimy tłumaczyć, ale no, fachowcom, jeżeli mielibyśmy przekonać ubezpieczycieli o słuszności swojego cennika, no to tam pracują ludzie, którzy się znają na takich rzeczach i to wytłumaczymy, to obronimy. To, to chyba warto by takie na przykład rozwiązanie wprowadzić jako modyfikację.
Myślę, że tak.
Czyli mając te wszystkie informacje na temat budowania takiego cennika, czy każdy taki cennik może sobie zbudować?
No, jak najbardziej. Nawet na kawałku papieru toaletowego. <laughs> Tak, prawda?
Można. Tak.
Tylko pytanie, kto będzie ten cennik akceptował. Myślę, że wielu z naszych widzów ma swoje doświadczenie, jeżeli chodzi o um, parametry, które powinny się znaleźć w danym cenniku i warto byłoby, żeby podzielili się z nami tym doświadczeniem, które mogłoby zainspirować nas do takiej wspólnej formatki cennikowej.
Czyli reasumując, wszyscy, którzy chcieliby się podzielić jakimiś informacjami i dołączyć nas do naszego ambitnego planu, aby stworzyć e, kolejny cennik, który będzie korzystny, tak jak powiedziałeś wcześniej, dla, dla obu stron, e, bardzo chętnie zapraszamy do podzielenia się i dołączenia do naszego ambitnego projektu.
Dla wszystkich, nawet trzech. Ten projekt ambitny, ale to nie jest, że nasz projekt, że Pawła,
Oczywiście.
Dokładnie.
Magdy.
Magdy, Roberta, Artura, Marcina, tylko że nasz w sensie techników P D R, tak?
My mówimy językiem. Tak.
Naszego środowiska. My jakby może spróbujemy moderować, podjąć się tutaj redakcji, zapisów, obróbki, ale o informacje prosimy doświadczonych techników, wymieńmy się tymi doświadczeniami. Każdy ma jakąś swoją wizję, na której się opiera. Jeżeli uda nam się zgromadzić tutaj jakąś znaczącą ilość głosów, no to z tego coś wyniknie, na czym warto się oprzeć.
A sam powiedziałeś, im więcej, im większa grupa, która będzie popierała takie rozwiązanie, tym większa możliwość, żeby dojść do porozumienia z tą stroną, która jednak jest
Tym większa szansa, że ten cennik będzie dobrym cennikiem, tak?
i będzie akceptowalny.
Żeby on był sprawiedliwym dla technika, klienta, ubezpieczyciela.
Podsumowując tą jakże ciekawą rozmowę, zachęcamy Was, którzy chcą się dołączyć do tego wspaniałego projektu, do komentowania, kontaktu z nami i trzymajmy kciuki, że uda się polepszyć całą naszą branżę, żebyśmy wszyscy byli bardziej zadowoleni.
Czekamy na informacje od Was, które pozwolą nam stworzyć wspólną formatkę do cennika, o którym żeśmy właśnie przed chwileczką rozmawiali. Zostawiajcie proszę komentarze na dole w filmie.
Zapraszamy!